czternaście dni temu, wiem, że dla Ukraińców to jest aż czternaście dni, ale w polityce trzeba powiedzieć zaledwie czternaście dni temu, okazało się, że cała architektura y, polityki Unii Europejskiej, klepniętej swego czasu przez Joe Bidena jako prezydenta Stanów Zjednoczonych, chociaż co do Stanów to tutaj trzeba będzie zaraz przejść do pewnej dwoistości w ich działaniach. czternaście dni temu okazało się, że cała architektura unijnej polityki oparta na dominacji Niemiec, które swoją dominację opierają na sojuszu z Moskwą, była kompletnie fałszywa. Ona powinna się w ciągu tych czternastu dni rozsypać, ale się nie rozsypuje, ponieważ czternaście dni okazało się to jest wystarczająco, żeby już niektórzy otrząsnęli się z szoku i zaczęli zapominać o tym, kim okazał się Władimir Putin. Czy raczej inaczej, dobrze, okazał się psychopatycznym dyktatorem, który nie liczy się z zasadami cywilizowanej polityki, który nie zachowuje żadnych pozorów, który nie waha się sięgać po środki zbrodnicze. No, ale mimo wszystko Generalplan Ost, który sobie wymyślił Gerhard Schröder i który przez lata realizowała Angela Merkel, a teraz realizuje Olaf Scholz, ten Generalplan Ost ma być wykonany. Ten Generalplan Ost zakłada, że Polska ma zostać pozbawiona szans, pozbawiona możliwości, tych możliwości, których boi się Rosja, których boją się Niemcy, tego, co potencjalnie my możemy znaczyć w swoim regionie jako lider Śródmorza, Trójmorza, jako lider regionu, obszaru jagiellońskiego w tej chwili nieistniejącego. To była jakaś wielka gra przeciwko Polsce prowadzona, z czego my, żyjąc ułatwionym życiem, sobie nie zdawaliśmy i nie chcemy wciąż w większości zdawać sprawy. I okazuje się, że po tych czternastu dniach wojna na Ukrainie nie jest dla przywódców Zachodu wystarczającym powodem, aby odstępować od tej linii. Jeżeli po tych czternastu dniach widzimy, że Unia Europejska nadal nie jest zajęta tym, jak zagłodzić Putina, odmawia, nie będzie sankcji na niego wprowadzać takich, które by go zabolały, a tylko symboliczne, polegające na odbieraniu jachtów czy willi kilku oligarchom. Natomiast przez, przez te czternaście dni nie padła jednoznaczna deklaracja: wycofujemy się z zagładzania Polski, oddajemy Polsce pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy i pomagamy Polsce w zajęciu się milionem, a potencjalnie kilkoma milionami uchodźców z Ukrainy, to wniosek z tego jest jeden prosty.
Zachód Unii Euro-, Zachód Europy, władze Unii Europejskiej, a zwłaszcza władze Berlina, zobaczyły w tej wojnie kolejną szansę, jeszcze większą szansę, żeby wreszcie Polskę rzucić na kolana. No teraz, jak mają ten milion, półtora miliona, potencjalnie kilka milionów Ukraińców o siebie, którymi muszą się zaopiekować, to teraz im jeszcze bardziej możemy przykręcić śrubę i wymusić na nich rezygnację ze swojej polskiej suwerenności. W czym oczywiście sekunduje, a być może nawet inspiruje Polska Targowica, bo już widzimy wyraźnie, jeśli nie oglądał ktoś wystąpienia w Europarlamencie pani Ochojskiej, to niech obejrzy. Jakich szczytów obrzydliwości, jakich szczytów nienawiści do państwa polskiego, przez nich nazywanym państwem PiS, do jakich szczytów posuwają się politycy spod znaków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, ponieważ oni też czują, że to jest okazja, że wspólnie z Putinem, który nasyła na nas, który posłał na nas miliony uchodźców, bo przecież to też jest część broni wliczona w wojnę, po to terroryzuje Putin Ukraińców, po to ostrzeliwuje ich miasta rakietami, po to niszczy ich i zabija cywilów, żeby ci cywile uciekali na Polskę. Wspólnie z nim osiągniemy, przy okazji jego celów, osiągniemy nasz cel. Nie widzicie Państwo tego? Dla mnie jest to zupełnie oczywiste i w związku z tym z tego trzeba wyciągać wnioski. Druga rzecz, z której trzeba wyciągać wnioski, to jest przedziwna afera z migami dwadzieścia dziewięć i ich rzekomym przekazywaniem siłom zbrojnym Ukrainy. Zacznijmy od tego, że cała historia nie ma moim zdaniem sensu wojskowego. Ukraińcy domagają się gromko publicznie na całym świecie, żeby zamknąć, żeby NATO zamknęło przestrzeń powietrzną nad Ukrainą, czyli de facto, żeby weszło do wojny i zaczęło zestrzeliwać rosyjskie samoloty nad Ukrainą. Z oczywistych powodów nie jest to możliwe, ponieważ NATO nie jest gotowe, żeby wejść do wojny. Gdyby zresztą było gotowe, to wejście do wojny nie powinno polegać na y, zamykaniu przestrzeni powietrznej nad Ukrainą i y, rozpoczynaniu od harców. Tak się wojnę prowadziło w wieku siedemnastym jeszcze, ale już w osiemnastym nie. Tylko powinno wtedy NATO uderzyć po prostu całą posiadaną siłą na rosyjskie instalacje wojskowe, zwłaszcza lotnicze i rakietowe. To jest zupełnie oczywiste. Więc postulat zamknięcia przestrzeni powietrznej nad Ukrainą i postulat wyegzekwowania tego przez NATO jest postulatem propagandowym. Można doskonale zrozumieć, dlaczego używany przez Ukraińców, żeby cały świat kuć w oczy nieszczęściem, jakie ich spotkało, żeby sumienie świata poruszyć. Poruszanie sumienia świata, kto jak to, ale my Polacy wiemy to dobrze, to jest robota głupiego, ale czasami nie ma innego wyjścia. Na tyle się udało poruszyć to sumienie świata, że ponieważ jak już w dziewiętnastym wieku, no, na samym początku wieku dwudziestego pisał Roman Dmowski, analizując to, jak traktowała Europa Polskę w wieku dziewiętnastym. Wyrobiliśmy sobie reputację bezmózgowej hołoty, którą łatwo jest podpuścić do tego, by walczyła w interesie cudzym, niechając interesów własnych. I właśnie mieliśmy taki przykład. Nagle zaczęliśmy być inspirowani, to przez samego pana Blinkena, a więc człowieka, który realizuje politykę zagraniczną Putina, do tego, że by Polska oddała swoje samoloty Ukrainie. Z pozoru ma to sens wojskowy, ponieważ te samoloty są starymi typami rosyjskimi, to są migi dwadzieścia dziewięć, ukraińscy piloci znają to, mogliby teoretycznie od razu wsiąść w, w kokpity i ruszać do walki, ale to jest tylko teoria, bo te migi dwadzieścia dziewięć mają przerobioną awionikę i nie mogliby Ukraińcy od razu ich używać, tak samo jak gdyby dostali nowe samoloty, tak samo i te musieliby najpierw opanować, w związku z czym w kontekście wojny, gdzie liczą się dni, nie ma to praktycznego y, znaczenia. Nie ma zresztą praktycznego znaczenia, co y, zapomniałem jednoznacznie wyartykułować przed chwilą i trzeba to dodać, nie ma praktycznego znaczenia zamykanie przestrzeni powietrznej nad Ukrainą, ponieważ, proszę mnie poprawić, analitycy wojskowi, jeżeli się mylę, ale z tego, co dociera do mnie z źródeł fachowych, miażdżąca większość tych terrorystycznych ataków na miasta ukraińskie nie jest dokonywana z powietrza, tylko jest to ostrzał rakietowy bądź artyleryjski. W związku z czym zamknięcie przestrzeni powietrznej nie ma tu nic do rzeczy, nie sposób zamknąć przestrzeni powietrznej dla rakiet czy pocisków artyleryjskich. To jest kwestia zupełnie symboliczna, ale nawet symbolicznie nie byliby w stanie Ukraińcy w te migi wsiąść. Dlaczego zatem pan Blinken, dlaczego Wielka Brytania nagle zaczęła powtarzać, choć Polska nigdy nie deklarowała, że chce jakieś migi Ukrainie wysyłać? Tak, jeżeli Polacy to przekażą Ukraińcom, to mają nasze zielone światło, chociaż powiadają Anglicy, niech się liczą z konsekwencjami. Uważam, że reakcja polskiego rządu, czyli to oświadczenie w duchu nie zamierzaliśmy przekazywać migów Ukrainie, ale jeżeli Ukraina to chce przekazać, to my je przekażemy Amerykanom i proszę bardzo, niech Amerykanie je przekażą. To było bardzo mądre doświadczenie, co pokazuje reakcja, gdzie teraz nagle Amerykanie zaczynają rżnąć głupa i mówią, ale co za pomysł, nikt tego z nami nie konsultował, jakie znowu... Duży zgrzyt, przyznacie Państwo, w tej całej historii. Jak to rozumieć? Jak powiedziałem, wydaje mi się, że są dwie Ameryki w tej chwili. Jest jedna Ameryka, która jakimś dużym i starannie ukrytym wysiłkiem zdołała przygotować ukraińską armię do wojny, dozbroić ją, wyszkolić, bo nie ulega wątpliwości, że bez tego ta wojna nie poszłaby tak dobrze dla Ukraińców, jak, jak poszła w tej chwili i tak źle dla Putina. I jest druga Ameryka, która działa według tej samej zasady, co Unia Europejska.
Wykorzystajmy tę okazję. Putin atakuje, trzeba, Ukraińcy się domagają czegoś, nasza opinia publiczna domaga się czegoś, a podpuśćmy te, jak to jeszcze raz sięgnę po określenie Dmowskiego, tę bezmózgową hołotę polską, niech oni się rzucą na Rosjan, niech oni się z nimi powalczą, a my tam będziemy z daleka wspierać moralnie i nakładać sankcje, że kreskówki Warnera na przykład wycofamy z rosyjskich kin tego rodzaju. Jest taka sytuacja i sytuacja ma charakter obiektywny. Z faktami się nie dyskutuje. Fakty są takie, że mamy fałszywych przyjaciół w Unii Europejskiej i powiedziałbym warunkowych przyjaciół w Stanach Zjednoczonych. Czyli jeżeli my będziemy w stanie sobie pomagać, to Ameryka będzie też sobie nam pomagać, o, nam pomagać też będzie o tyle, o ile jej się to będzie opłacało. Kiedy to jej się będzie okaza- opłacało? Kiedy okaże się, że Polska jest lepszym dla niej sojusznikiem niż wiarołomne Niemcy, sprzymierzone zupełnie już otwarcie w tej chwili z Putinem i rozgrywające bardzo paskudną grę. Ja, proszę Państwa, yy, oskarżają mnie koledzy tutaj, że ja snuję jakieś fantasmagorie, mówiąc o tym, że to jest moment założycielski dla Wielkiej Polski, potencjalnie to, co się dzieje w tej chwili, że ja sobie nie zdaję sprawy z tego, jakie są skutki benzyny po dziesięć złotych. Ja sobie zdaję sprawę. Ja jestem realistą. Ja tylko staram się Państwu wytłumaczyć, że my w tej chwili nie mamy innego wyjścia. Moja świętej pamięci mama miała takie powiedzenie, ewidentnie po pokoleniach krzykowskich i rozbickich odziedziczone, że kto się, to takie było umoralniające powiedzenie dla dziecka, że kto się ojca i matki nie słucha, ten się będzie musiał psiej skóry słuchać. Psia skóra oznacza tu pejczyk jakiś, czy bat, którymi dziećmi, dzieci w dawnych latach ćwiczono. Otóż jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, że ta psia skóra do nas przyszła. Tak. I mamy teraz do wyboru albo brnąć w kłamstwa, słuchać targowicy, która zupełnie już jawnie po czternastu dniach pootrząsnęła się, przez tydzień siedzieli cicho, potem coś tam przebąkiwali, a teraz zupełnie jawnie mówią tak, skoro Putin napadł na Ukrainę i zabiera Ukrainę, to druga część tego rozbioru Europy Środkowej też musi się dokonać i to jest ten moment, kiedy my się musimy poddać żądaniom Unii Europejskiej i liczyć, że ewentualnie wtedy może nam dać jakieś pieniądze, bo jak nie, to tych pięć milionów nawet ukraińskich uchodźców będziemy musieli sami utrzymywać, a Unia jeszcze nóżkami przebiera, że w tej sytuacji to wreszcie pękniemy i zmusimy, i zmusi się nas, żebyśmy się stali województwem w federalnej, w federalnym państwie europejskim zarządzanym z Berlina via Bruksela.
Albo musimy y, zaczadzić się i udawać, że nie widzimy, co się dzieje i skupić się wyłącznie na benzynie po dziesięć złotych i na dniu bieżącym, albo musimy przyjąć do wiadomości to, że dostaliśmy z jednej strony, z drugiej strony i albo z płaczem schodzimy z ringu, rzucamy ręcznik, poddajemy się i nie ma nas, zostajemy rezerwuarem taniej siły roboczej i pograniczną kolonią niemiecką, albo bierzemy się w garść i zaczynamy walczyć. Jak? No to wielokrotnie powiedziałem i będę dalej mówił. I nie ma takiego wyboru, żeby było dobrze albo było źle. Jest churchillowska sytuacja, kiedy trzeba się zdecydować na pot, krew i łzy, bo też skoro tego starego bandziora, ale dla swojego kraju był on dobrym politykiem, dla nas był bandziorem. Skoro go cytuję, to zacytuję go nie tylko w tej frazie pot, krew i łzy, ale w tej bardzo sławnej frazie, że jak się ma do wyboru hańbę i wojnę i wybiera się hańbę, to się i tak będzie miało wojnę. W naszym wypadku, jak się ma do wyboru zawalczyć albo się poddać i wybiera się poddanie, to i tak będziemy musieli walczyć potem tylko w dużo, dużo gorszej sytuacji niż ta, jaką mamy w tej chwili. Chociaż i ta łatwa nie jest. Kto nie chce słuchać się rozsądku, będzie się musiał posłuchać bata.